Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie w makijażowych inspiracjach dwa tysiące szesnastego roku. Widziałyście, widzieliście inspiracje kulturalne i takie ogólne, a teraz zrobię swój codzienny makijaż moimi ulubionymi kosmetykami minionego roku. To są kosmetyki, których, e, częściowo cały czas używam, niektórych nie używam, bo testuję coś innego, ale są to kosmetyki, które zasługują na miano takich najlepszych, które na pewno kupię ponownie i które absolutnie uwielbiam. Także zaczynamy. Mój prosty codzienny makijaż, zrobienie mi go zajmuje mi dosłownie, e, kilka minut, z osiem dziewięć minut. I zaczynam zawsze od, e, korektora, mm, bo, e, ja ogólnie na buzie kładę dosyć mało warstw, ja mam dosyć ładną cerę, aczkolwiek wiadomo, każdemu się zdarzają, e, niedoskonałości i, e, zaczynam właśnie od lekkiego zakorektorowania tych niedoskonałości właśnie. E, natomiast ja wolę tak, żeby na przykład jakieś lekkie niedoskonałości mi przebijały, niż mieć jakąś wielką maskę, a to jest mój codzienny makijaż, ale z czerwonymi ustami, bo tutaj mam absolutnego ulubieńca dwa tysiące szesnastego roku. Em, także moim ulubionym korektorem to jest korektor Urban Decay, e, Naked Skin. To jest moje czwarte opakowanie, używam go mniej więcej od zimy, od, od, od około stycznia, lutego ubiegłego roku już, dwa tysiące szesnastego. Mm, w tej chwili wprawdzie Kat Von D korektor, e, na co dzień, e, e, używam, ale no on jest w ogóle nie do, do dostania nigdzie poza Ameryką i U K. Natomiast ten Urban Decay cały czas mam w swojej kosmetyczce. Uwielbiam go, on jest... E, do, o nim jeszcze opowiem za chwilę więcej, bo to było tylko taka leciutka warstwa na pierwszej niedoskonałości. Natomiast on jest, e, kryjący, ale jest też bardzo taki tępy w konsystencji. O tym mówiłam w Radzka Kosmetycznie już. Ale jak już leciutko się zakorektorowałam, to nakładam ulubiony mój puder, podkład, przepraszam, tego roku, czyli Vitalumiere, to jest puder, e, podkład sypki, nie puder i numerek dziesiątka S P F piętnaście. To jest, em, najjaśniejszy kolor, z tego co się orientuję. On jest sypki, więc ja go sobie tak o, o, przewracam. I on był, e, drogi, on kosztował ponad dwieście złotych, e, gdzieś około chyba nawet dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt. Bardzo lekko kryje, ale na moje potrzeby jest absolutnie rewelacyjny. Do niego ogólnie w tym, em, w opakowaniu był dołączony taki mały pędzel kabuki. Ja to kupiłam sobie swój trochę większy, e, w Sephorze, bo mi tego większego jest łatwiej używać. Natomiast jak widzicie, ja sobie lekko maczam, e, pędzel w tym podkładzie, strzepuję, a resztkę nakładam na buzię. I przy pierwszym użyciu wydaje się, że on w ogóle nie kryje, natomiast po kilku sekundach widać, że on przepięknie wyrównuje, e, kolor, e, skóry, lekko matowi i leciutko kryje. Ale jak ja powiedziałam wcześniej, ja nie lubię dużego krycia, ja lubię leciutkie krycie.
Także i właściwie ten podkład to jest jedna z takich głównych rzeczy w moim codziennym makijażu, także ja sobie go tam lekko nakładam, może mi coś przebijać, to nie ma żadnego problemu. Tak może to wyglądać, że go nakładam sporo, ale widzicie, że on kryje naprawdę bardzo, bardzo, bardzo leciutko. Natomiast kryje i matowi na tyle, że dla mnie jest to krycie mm, satysfakcjonujące. Do tego jest to po prostu produkt e, ekskluzywny, z wyższej półki, pięknie pachnie. To jest też na przykład zaleta kosmetyków tych takich bardziej ekskluzywnych. I jeszcze jego wydajność, bo jeszcze mi została spokojnie jedna trzecia, a mam go już ponad cztery miesiące. No i oczywiście maluję się nim e, prawie codziennie. Także tylko kiedy moja skóra jest już w bardzo złym stanie, używam czegoś innego, a na ogół właśnie, tak jak widzicie teraz, w takiej mniej więcej ilości, jeszcze tu trochę z boczku, yy, używam właśnie tego Vitalumiere i jestem pewna, że yy, kupię go ponownie i że będę go jeszcze używać, nie dość, że będę go używać w ogóle długo, bo jest bardzo, bardzo wydajny, to kupię go yy, ponownie, jak nie następnym, to później, w każdym razie rewelacyjny podkład, zresztą namówiła mnie na niego przyjaciółka i jestem jej za to bardzo wdzięczna. Teraz pod oczami, tu trochę w okolice nosa i jeszcze ewentualnie w jakieś czerwone miejsca używam e, znowu korektora Naked Skin Urban Decay. I teraz może o nim powiem trochę więcej. Bardzo go lubię, fajnie kryje. Ja mam numerek e, Fair Neutral. Um, ja mam też w ogóle jasną cerę bardzo, więc muszę mieć bardzo, bardzo jasny korektor. Um, I on jest te, dość tępy, jak już powiedziałam. Musicie go, widzicie, o tutaj już na nosie mi zas, za, zasechł, bo gadam i zajęłam się oczami, a go bardzo trzeba szybko rozcierać, bo jak on zaschnie, to go jest ciężko rozetrzeć. A zasycha uber szybko, jak widzicie, no bo to są po prostu sekundy. Także tutaj szybciusieńko pod oczami broda. Tu jeszcze miałam coś czerwonego, jakieś takie, takie miejsce. O, i tak. Ja też nie mam jakichś worów pod oczami, nie mam jakichś takich, wiecie, zasinień, nie mam tutaj dużych, dużych problemów, jeżeli o to chodzi. Natomiast ten korektor bardzo dobrze kryje, tylko jak mówię, trzeba go szybko rozprowadzać. Zawsze też odrobinę korektora nakładam sobie na, na powieki, tak o po prostu. Teraz całość przypudruję ulubionym moim absolutnie pudrem. To jest, używam go non-stop też od wczesnej zimy zeszłego roku, a właściwie od zimy zeszłego roku, od początku mniej więcej tego, czyli to jest The Silk Powder, też Urban Decay. Ta sama marka co korektor. To jest biały, sypki puder i najpierw go leciutko takim mniejszym pędzlem. On by mógł być jeszcze mniejszy, ale ja lubię ten po prostu, bo jest taki, e, taki, taki puszek, jak taki kotek mięciutki. I ja sobie najpierw nakładam ten puder, e, czyli jeszcze domatowuję buzię w takich miejscach, gdzie są załamania, właśnie na powiece, tam gdzie tym dużym pudrem nie dotrę.
O, pod powieką właśnie w okolicach nosa. A teraz biorę duży puder, e, pędzel, przepraszam, duży pędzel i na resztę twarzy lekko tego pudru nakładam. To jest puder, który jest bardzo wydajny, kosztuje ponad stówę, ale lepszego pudru dawno nie miałam i pewnie jeszcze długo nie będę mieć. To jest jakieś moje czwarte e, opakowanie mniej więcej, no ale ja go używam dosyć dużo, bo, e, no bo nie chcę się świecić. <laughs> Również on świetnie się nadaje, on jest w ogóle transparentny, totalnie nie ma koloru, on się świetnie też nadaje na, e, żeby wziąć, bo on ma też gąbeczkę w komplecie, żeby wziąć go sobie gdzieś tam do torebki, jest dość płaski, e, także, e, także fajnie. No i co? No i podstawę mojej cery mam już w tej chwili zrobioną szybciusieńko. I teraz brwi. Jak wiecie, moje brwi są dosyć krzaczaste. Często mi piszecie, zrób porządek z tymi brwiami, bla bla bla. A ja lubię moje krzaczaste, duże brwi. Ja specjalnie je reguluję tak, żeby one nie były równe, bo ja lubię, kiedy one są każdy gdzieś tam w swoją stronę, żyją swoim życiem. Ale moja absolutnie ulubiona rzecz do brwi, którą też pokazuję w Radzka Kosmetycznie często, czyli Brow Satin Maybelline New York. To jest taka dwustronna rzecz. Ja mam kolor dark brown, no bo jak widzicie, brwi mam dosyć ciemne i mam w nich, jak widać, też luki. No i ja sobie te luki wyrównuję właśnie pudrem ciemnym w gąbeczce, bo to nie jest tylko gąbeczka, tu jest puder. I jak naciskacie na nią, to on wylatuje. Także o, tu już widać, że jedną brew mam w miarę wyrównaną, a drugą jeszcze nie. A z drugiej strony to coś ma e, ołówek, którym też gdzieś tam jak widzę dziurkę, to ją dorysowuję, rozcieram sobie lekko. No i jest brew zrobiona. Teraz druga brew, z tym, że tak jak powiedziałam, ja robię specjalnie je tak, żeby one były, żeby żyły własnym życiem, że tak powiem. To nie są brwi od linijki, to mają być brwi, które mają wyglądać po prostu naturalnie. Oczywiście jak ktoś lubi takie brwi idealnie od linijki dorysowane, to ja nie mam nic przeciwko. A przez to, że ja robię to tak jak robię, to czasem one są mocniejsze, czasem wyglądam jak Gargamel, a czasem wyglądam jak glamradzka. Glamradzka w ogóle, jaki tekst. <laughs> Ale tak właśnie z tymi brwiami sobie robię. Ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze. Jeszcze mam taki wielki grzebyk z Sephory, którym sobie, jak widzicie, je przeczesuję. Jeszcze widzę, że tutaj mam jakąś dziurkę. Tak, i jeszcze ostatni produkt, czyli Brow Artist, żel utrwalający, żeby moje krzaczory mniej więcej w chaosie, żeby była jakaś metoda i żeby się trzymały. Ja mówiłam w Radzka Kosmetycznie, że on świetnie utrwala i naprawdę, jeżeli macie krzaczaste brwi, on Wam je przytrzyma, on tak zasycha i przytrzyma Wam je w odpowiednim miejscu. Także brwi mam już przeczesane, teraz szybki, bardzo lekki, absolutnie lekki makijaż oka. I do makijażu oka, które będzie oczywiście jasne, bo wiecie, że ja lubię jasne, rozświetlone oko plus mocne usta albo usta naturalne, ale do makijażu oka używam moją ulubioną paletę tego roku, czyli paletę Kylie.
To jest Kylie Kai Shadow, one się chyba tak nazywają i uwielbiam te cienie, one są bardzo dobrej jakości. I właśnie sobie lekko na powiekę ten taki złoty, złoty ten, tik, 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 tik. Mam nadzieję, że to będzie widać dobrze. E, lekko sobie tą powiekę ozłocę, ale naprawdę bardzo, bardzo leciusieńko. Ja nigdy nie wykonuję takiego mocnego makijażu oka. E, nie lubię się w mocnym makijażu oka. Wydaje mi się, że taki lekki makijaż też odmładza, to znaczy odmładza. No sprawia, że po prostu twarz jest świeża, nie jest ciężka, nic się tam nie sypie, nic gdzieś tam e, nas nie postarza i o. Także taka prosta sprawa, ale zawsze stawiam na rozświetlenie oka w kąciku i w tym roku e, namiętnie poszukiwałam czegoś, co mi będzie świetnie to oko e, rozjaśniać i cały czas nic takiego nie znalazłam. E, najlepszy jest właśnie ten najjaśniejszy cień z palety Kylie Kai Shadow, to jest ten o. I ja go czasem kładę na całą powiekę, a czasem i e, jako rozświetlenie kącika oka, a czasem tylko tak jak teraz rozświetlam, tu jeszcze go sobie może lekko dam, tu go sobie dam i prawie makijaż jest gotowy. Jeszcze jedna rzecz, czyli lekki błysk. Do błysku używam palety Charlotte Tilbury, kupiłam ją w Londynie i jak będziecie w Londynie, to koniecznie wejdźcie do jednego z jej sklepów, na Covent Garden jest jeden, albo do różnych centrów handlowych, gdzie są jej sklepy, bo ona ma rewelacyjne, błyszczące serie. Po prostu tutaj mam cień, który się nazywa, to jest czwóreczka Pop i to jest cień, który jest, już sobie go na palec wezmę, po prostu tak się pięknie mieni i ja sobie leciutko sprawię, żeby moja powieka się mieniła, ale tak leciusieńko. On się super mieni, bo to nie jest żaden taki blask, yy, trochę pod okiem sobie jeszcze dałam, mi się na policzek rozmieniło, ale to nie jest taki żaden chamski brokat ani nic, tylko lekki blask. I teraz, ostatnio przestałam malować sobie kreskę na, na dolnej, yy, na dolnej linii, ale uwielbiam moją kredkę Inglot Kohl Pencil numer pięć i właśnie sobie dzisiaj, bo tak naprawdę do tej kreski to ja nie maluję jakieś trzy tygodnie, bo jakoś tak przestałam, bo miałam lekkie zapalenie oka, że tak to ujmę, ale to chyba od soczewek, <laughs> a nie od, a nie od y, makijażu. Natomiast prawie cały rok sobie tę kreskę robiłam, właśnie widzę, jak mam nienatemperowaną, ale e, wbrew pozorom mi się kreskę tutaj robi łatwiej kredką, która jest e, nienatemperowana, bo nic sobie nie wbijam do oka. Ale to już jest moja druga albo trzecia kredka w ogóle. Jak mi się tylko skończy, to kupuję nową. I najlepszy tusz do rzęs, czyli e, False Lash, False Lash Superstar Mascara Loreal Paris. Ja używam różnych tuszy. Ostatnio lubię bardzo Benefit They're Real albo Too Faced Better Than Sex. Też jest świetny. Natomiast cały czas w mojej kosmetyczce, co by się nie działo, jest ten tusz od roku, tak, od zeszłorocznej jesieni, ale od jesieni dwa tysiące piętnastego mam na myśli i zawsze go mam i jeżeli mam taki dzień, że chcę mieć super rzęsy, To właśnie nakładam zawsze ten dwuwarstwowy cień, nie cień, tylko tusz, bo on jest rewelacyjny. On się u mnie świetnie sprawdza. Czasem coś tam mi bardziej sklei rzęsy, czasem mniej, czasem wydłuży, ale zawsze te rzęsy są dużo większe niż normalnie. I uwielbiam w nim właśnie te dwie warstwy. Natomiast to też tak nie jest, że moje rzęsy muszą być idealne. Ja chcę, żeby one były w miarę naturalne, ale długie i ładne. Ja też tak średnio mm, przepadam za efektem sztucznych rzęs. No jak wiecie, znacie mnie, oglądacie mnie, czy na Snapie na co dzień, czy na filmach na YouTubie. Ja raczej stawiam na makijaż naturalny. Oczy pomalowane, to teraz jeszcze szybko usta i final touch, czyli policzki. Usta to jest mój absolutny ulubieniec, czyli kredka z M A C kolor Red. Używam jej jakieś trzy lata tej konturówki. I szminka Burberry Military Red, jak widzicie, ona ma tutaj wytłoczenie Burberry, ich kratkę, ich taki symbol właściwie kosmetyczny. I to jest szminka, o którą zadajecie mi najwięcej pytań. Teraz szybko się skonturuję. O tak. Bo co by się nie działo, zawsze używam konturówki. Czasem też wyjadę za linię, wiecie, ja też tak się jakoś bardzo nie przejmuję tym. To nie musi być idealnie, to może być po ludzku, <laughs> że tak powiem. Ale lubię, żeby oczywiście to wszystko było ładnie i nakładam szminę. To jest ciepła czerwień, intensywna. Jej intensywność taka satynowa, ale nie błyszcząca, nie matowa. Taka satynka, coś takiego pomiędzy. Natomiast jej intensywność zależy od e, warstw, ile ich nałożę. No i oczywiście też kolor troszkę zależy od światła. Czasem jest bardziej pomarańczowa, czerwień pomarańczowa, a czasem jest czerwień zimna, ale to właśnie tę szminkę używam rok. Zobaczcie, ile zużyłam. Troszkę tylko jej zużyłam tak naprawdę, jeszcze mam jej bardzo dużo. I ta szmina Military Red Burberry plus właśnie ta konturówka z Maka. To jest moje ulubione ustowe połączenie, o które dostaję mnóstwo pytań. Aczkolwiek pamiętajcie, że na Instagramie często przefiltrowuję zdjęcia i ten kolor może wyglądać całkiem inaczej niż tutaj teraz, no ale to jest właśnie, tak jak widzicie, taka czerwień, jakaś taka pomarańczowa mi się ona tu wydaje. Zobaczymy, jak wyjdzie, jak wrzucę film w, w kompa. Dobra, ostatnia rzecz, czyli poliki. Mój ulubieniec absolutny, The Manizer Sisters, już mi się kończy i zastanawiam się, czy kupić, czy wrócić do Sugar Bombs Benefit, czy szukać czegoś innego do ciepłych ust. Bo ja mam dwa rodzaje róży. Jeden mam do chłodnych, do takich moich ust, yy, albo ciemnych, a jeden mam właśnie do czerwonych. I Manizer Sisters, czyli potrójna rzecz tutaj, o, widzicie, to są trzy rzeczy. Mm, rozświetlacz złoty, środek, który już po prostu do dna się dobiłam, do środka.
I jeszcze bronzer, którego w ogóle nie używam. Natomiast tym środeczkiem sobie przy czerwonych ustach delikatnie poliki robię. Robię to na ogół delikatnie, bo chcia, chcę zawsze, żeby usta grały pierwszy plan, a żeby policzki były jakimś takim o, delikatnym dopełnieniem. Tak jak teraz. To widzicie. Także tak, jeszcze może troszkę, bo zawsze jest tak, że ja, ja wolę takie róże, które się długo nakłada, wiele warstw, bo wtedy nie zrobicie sobie takim różem, rozświetlaczem czy bronzerem krzywdy, a ja też wiem, że on zawsze te spodnie warstwy gdzieś tam się wchłoną. Także o, także tak, ja wyglądam tak i jeszcze ostatni, ostatni final touch, czyli Guerlain kuleczki rozświetlające. Olśniłyście mnie i za to Wam bardzo dziękuję, że to nie jest rozświetlacz, tylko to jest puder, aż mi jakaś taka chmura tu się na lustrze zaraz się osadzi. To jest taki puder wykańczający makijaż, rozświetlający i właśnie takim leciutkim pędzelkiem, puszkiem ten puder sobie na twarz i na szyję lekko, na dekolt czasem właśnie nakładam, żeby sobie tutaj jeszcze troszkę buzię rozświetlić, ale tak naprawdę delikatniusio. Także tak wygląda mój makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. To były moje ulubione kosmetyki minionego roku. Piszcie, jakie były Wasze takie, ale takie totalnie ulubione do makijażu. Coś, co mi w ciemno polecacie, co mam pierwsze co pójść do drogerii, jak będę potrzebować, to sobie kupić. Także jeszcze raz, mam nadzieję, że mój codzienny makijaż z czerwonymi ustami Wam się podoba. Jeszcze bym moje brwi przeczesała, bo widzę, że tu jakieś takie chaszcze mi się zrobiły, ale to zaraz poprawię. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!